Come on, hurry up! And try not to drop anybody this time. Report!
Final Fantasy to jedna z najbardziej znanych serii wśród fanów gier komputerowych. Ma wielu zwolenników, porównywalną ilość przeciwników, lecz mimo wszystko trzeba przyznać, że wpływ marki na popularyzację gatunku J R P G na świecie był ogromny. Wszystko przez kultową, siódmą odsłonę cyklu, która dla wielu graczy była pierwszym kontaktem z charakterystycznym stylem prowadzenia rozgrywki przez japońskich twórców. Square, wiedząc jak ważną grę udało im się zrobić w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, po kilku latach starali się rozbudować historię uniwersum Final Fantasy siedem. dwa tysiące czwarty rok przyniósł japońskim fanom grę na telefony o tytule Before Crisis, w którą niestety nie mam możliwości zagrania, lecz udało mi się dowiedzieć, że jest to prequel historii. W dwa tysiące piątym roku stworzyli film Advent Children, który toczy się dwa lata po wydarzeniach z gry. Produkcja całkiem sensowna i nieźle się to oglądało, choć sprawia wrażenie z deka chaotycznej, ale animacje są na wysokim poziomie. I w końcu w dwa tysiące szóstym roku na PlayStation dwa ukazała się gra Dirge of Cerberus, na której dziś się skupimy.
Very perceptive of you.
I knew it.
Głównym bohaterem gry jest Vincent Valentine, jedna z najbardziej enigmatycznych postaci w Final Fantasy siedem, o której w sumie dużo się tam nie dowiedzieliśmy, a że przez tyle lat zyskała wielu sympatyków, w tym mnie, to fajnie, że Square postanowiło nam przybliżyć jego historię. Trochę tu teraz będzie spoilerowato, więc oglądacie na własne ryzyko. Akcja toczy się trzy lata od zakończenia głównej części. Po uderzeniu wielkiego meteorytu świat powoli zaczyna się odradzać dzięki World Regenesis Organization, która dowodzona jest przez Riva, znanego fanom F F siedem. Vincent, odpoczywający w miasteczku Kalm, jest świadkiem ataku tajemniczej grupy żołnierzy, która zaczyna siać spustoszenie i nie siedząc bezczynnie postanawia reagować. Tak zostaje wplątany do walki między World Regenesis Organization a Deep Ground, bo tak nazywała się organizacja tych złych. Poza bieżącymi wydarzeniami, które są serce fabuły, to oczywiście dowiadujemy się też sporo o przeszłości Vincenta, jego pochodzeniu, połączeniami z organizacją Shinra i generalnie całej historii, która była przedstawiona w Final Fantasy siedem. Jako samodzielna historia prezentuje się to w sumie słabo, lecz jeśli podejdziemy do tytułu jako suplementu, to w sumie jest dobrze i nieźle rozwija nieznane wątki.
I don't know. And to be honest, I don't care.
What?
But this is what Vice desires. Hail, Vice.
Gra o dziwo nie jest er pe gie. No znaczy trochę jest, ale to zaraz wam wytłumaczę. Jak możecie zauważyć z trwającego gameplayu, jest to strzelanka trzecioosobowa, gdzie eksterminujemy żołnierzy z pistoletów, których mamy trzy rodzaje. Pierwszą z nich jest tytułowy Cerberus, moja ulubiona pukawka, która wypluwa z siebie naraz aż trzy kule, ma średni zasięg i w sumie podobną siłę obrażeń. Kolejna to karabin, sprawdzający się na dalekie cele, lecz siłę rażenia ma zdecydowanie mniejszą. Ostatnią jest strzelba, która z bliska zadaje srogie obrażenia, więc w ciasnych korytarzach sprawdzi się nieźle, ale na otwartych terenach średnio polecam. Każdą broń możemy zaopatrzyć w ulepszenia takie jak luneta, czy dłuższa lub krótsza lufa, przez co zmieniamy zasięg i moc rażenia naszego orężu. Dodatkowo możemy wyposażyć się w dobrze znane fanom Final Fantasy siedem materie, przez co możemy rzucać czary. Niestety jest ich bardzo mało, bo mamy do dyspozycji tylko Fire, Thunder oraz Ice. Oczywiście nie mogło tu zabraknąć przedmiotów równie dobrze znanych z siódemeczki. Vincent zaopatruje się w potion odnawiające zdrowie, Ether odnawiające energię do rzucania czarów, Phoenix Downy, które wskrzeszają go, gdy umrze, a nawet w Limit Breakery, przez które możemy się zmienić na określony czas w bestię, która ma zwiększoną odporność na ataki i zadaje mocniejsze obrażenia. Wspomniane wyżej przedmioty znajdujemy porozrzucane w różnych zakamarkach na planszach, ale możemy się w nie również wyposażyć w sklepach, które są szafami grającymi lub mamy do nich dostęp po przejściu etapu. Poza itemami właśnie w sklepach możemy ulepszać swoje bronie za całkiem grube pieniądze. I tu dochodzimy do najdziwniejszej mechaniki zastosowanej w grze. Otóż pieniędzy na planszach za dużo nie znajdziemy, a większość z nich i tak pewnie przepuścimy na potiony, przez co na ulepszenia nie zostaje nam nic. Mamy teraz dwie opcje. Albo męczyć się i grać na podstawowej konfiguracji broni lub, uwaga, uwaga, wchodzi element er pe gowy, sprzedać swój exp za pieniądze. Tak, moi drodzy, możemy tutaj handlować punktami doświadczenia, które zdobywamy za przechodzenie poszczególnych etapów, także teraz możecie wybierać. Albo będziecie mieli więcej H P, albo będziecie mieli lepsze bronie. Coś tu poszło ewidentnie nie tak i nie wiem, jak bogowie gier J R P G mogli spierdzielić taką rzecz. Mogliby już całkowicie wyeliminować punkty doświadczenia, bo skoro i tak zrobili z tego trzecioosobową strzelankę, to wystarczyłoby zrobić stały poziom życia, który regenerujemy potionami, a tak mamy chwytanie się kilku srok za ogon, z której żadna nie wychodzi dobrze, bo i jako strzelanka też się to nie sprawdza.
Gra podzielona jest na rozdziały, których łącznie jest dwanaście. Każdy składa się z mniej więcej tego samego schematu, czyli tu trzeba coś znaleźć, tam gdzieś pójść, będzie zablokowane przejście, więc trzeba znaleźć kartę, a gdy już pójdziemy, to wyskoczy nam boss, którego zabijamy i koniec. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie kilka rzeczy totalnie z czapy, które są po prostu głupie lub zbyteczne. Przykładem niech będzie głupota i niedorzeczność twórców gry. Karty, które są nam potrzebne do przejścia dalej, wypadają zawsze z ostatniego żołnierza, którego wyeliminujemy w danym obszarze. No i tu jest wszystko spoko, tak kultowo, że zabij wszystkich i wyskoczy, lecz zdarzyła się sytuacja, w której nie wytrzymałem. Mamy etap, a jakże, w moich ukochanych kanałach. Zamiast żołnierzy spotykamy tam jakieś zielono, żabo, jaszczurko podobne stwory, które przez całą grę spotykamy tylko i wyłącznie tam. Kręcę się ja biedny po znienawidzonej przeze mnie lokacji i znajduję przejście, do którego potrzeba karty. Jak myślicie? Czy ktoś był na tyle mądry, by dać nam kilku żołnierzy, z których ostatecznie wypadnie ten kawałek plastiku? Oczywiście, że nie. Karta wypada ze stwora, który nie wiedziałby, jak użyć tej karty. Ja rozumiem, że to świat fantastyczny, no ale panowie ze Square, to już głupota. Tak samo nie rozumiem, po co dostajemy jeden, patrząc przez pryzmat całej gry, króciutki fragment, w której mamy możliwość sterować Cait Sithem. Dla niezaznajomionych z grą to kolejna postać z Final Fantasy siedem. Przechodzimy nim taki troszkę skradankowy fragment, który trwa raptem około pięciu minut i tyle. Jak dla mnie jest to zbyteczne i niepotrzebne. Bardzo miłym akcentem natomiast było to, że na kilku cutscenkach można było zobaczyć całą ekipę, która towarzyszyła nam w siódemce. Mała rzecz, a cieszy.
Time to go, Fenrir.
Grafika jak na PlayStation dwa wygląda w miarę przyzwoicie, chociaż porównując to do innych gier wydanych przez Square Enix, takich jak Final Fantasy dziesięć czy Kingdom Hearts, jest biednie. Na otwartych przestrzeniach wydaje się być strasznie ubogo, ale w pomieszczeniach nie ma na co narzekać. Bardzo miło się robi jednak na serduszku, gdy odwiedzamy znane już lokacje takie jak Shinra Mansion czy Nibelheim w odświeżonej trójwymiarowej wersji. Na duży plus należy też zaliczyć świetne przerywniki filmowe, których jest tu mnogo. Nawet te na silniku gry dobrze się ogląda, a te prerenderowane to już w ogóle kozak. Muzycznie jest po prostu okej. W tej części niestety soundtracku nie robił Nobuo Uematsu, a zadanie to powierzyli Masashiemu Hamauzu, który mimo iż pomagał Uematsu przy ścieżce dźwiękowej w dziesiątej części, tak tu wyszło mu to średnio.
Wydanie pudełkowe na froncie wita nas zdjęciem głównego bohatera. Z tyłu mamy całkiem niezłą grafikę przedstawiającą złotą ekipę z siódemki, opis gry i kilka screenshotów. Genialna grafika natomiast jest na pierwszej stronie manuala, która przedstawia wszystkie postaci występujące w grze. Dalej w instrukcji mamy opisaną pokrótce historię, prezentację wszystkich bohaterów, klawiszologię, z której można wyczytać, że istnieje możliwość podłączenia myszki i klawiatury oraz przegląd rzeczy, które możemy robić w grze. Do tego wszystko jest w pełnym kolorze i jest bardzo przejrzyście zaprezentowane. Dirge of Cerberus to niestety średnia gra. Dobrze, że Square chciało rozwinąć uniwersum Final Fantasy siedem i przedstawili nam historię Vincenta Valentine'a, lecz szkoda, że zrobili to w taki sposób. Wciskanie na siłę elementów R P G do strzelanki nie jest dobrym pomysłem, sporo tu nielogicznych akcji i prób urozmaicenia rozgrywki na siłę. Co prawda pozycja ta nadrabia niezłymi filmami, całkiem ciekawą fabułą i samym bohaterem, lecz to wszystko spodoba się tylko i wyłącznie fanom Final Fantasy siedem. Ci, co nie znają historii, będą bardziej narzekać niż ja, bo nie będą wiedzieli, o co chodzi i nie ucieszą się, jak będą zwiedzać znane miejscówki. Jeśli jesteś fanem, to możesz ukończyć, ale jeśli nie znasz Finala siódemki, to nawet nie tykaj, bo się zawiedziesz.